Cześć, witajcie na kanale KrolmTV, ja jestem Warrior. Chciałem Wam zaproponować przegląd najnowszego numeru White Dwarfa, numer pięćset szesnaście. Mam nadzieję, że uda mi się co miesiąc zaprezentować, co jest w tej fantastycznej gazetce. Swoją drogą numer pięćset szesnaście, na szybko licząc jakieś czterdzieści parę lat wydawania White Dwarfa co miesiąc. Postaram się na bieżąco czytać, pokazać Wam, co jest w numerze i zobaczycie sobie, czy warto skusić się, kupić i poczytać. Na okładce już widzimy, że mamy dziesięć lat systemu Warhammer Age of Sigmar. Mamy tak, Warhammer Age of Sigmar, sporo artykułów, Warhammer czterdzieści i cała reszta. Planeta Warhammer. Pokazują tutaj figurki, zdjęcia figurek nadesłanych przez graczy. John, ciekawy tutaj takie swoje, że tak powiem, świadectwo życia, mówi, że kiedy był w dołku po dwudziestu latach przerwy od Warhammera, miał doła, kumple kupili mu parę figurek i pozwoliło mu się to odbić od dna. Co na co dzień widzimy też w Krolmie, ludzie przychodzą, grają sobie i świetnie się bawią. No dobra, napisz do Kasi. White Dwarf Needs You. Słuchajcie, możecie tak podsyłać figurki swoich pięknych figurek, listy dotyczące hobby, zadawać pytania, zadawać pytania dotyczące lore, który jest bardzo bogaty, bo przez wiele, wiele, wiele lat, wiele dziesiątek lat już cała historia Warhammera, Warhammera czterdzieści tysięcy, Age of Sigmar tak się rozbudowała, że być może warto powyjaśniać niektóre tematy na łamach White Dwarfa. Może odpowiedzą. Hobby haki, taktyki. Okej. Mamy tak, retrospekcja dziesięciu lat Age of Sigmar, czyli całego świata Mortal Realms. Jest tutaj troszeczkę historii do czytania. Wszystko, co przez kolejne edycje systemu się działo, co już było opisane w książkach, książkach tych takich beletrystycznych, których też jest całkiem sporo już. Tego Kragnosa pamiętam. Figurka była wydawana. Dużo hype'u było wokół tego, dużo artykułów, jakieś battle reporty w sieci. Potrafią chłopaki robić zamieszanie. Times of War. To są, słuchajcie, dodatkowe zasady grania właśnie w odpowiednich settingach, czyli tutaj mamy jakiś tam półwysep Brimstone. Jeżeli gramy, no to mamy jakieś dodatkowe zasady dla obu armii, z tego co doczytałem. Tak samo Glymmsforge, Tondia i tak dalej. O, i to jest super. Ja już to przejrzałem, więc tutaj Wam streszczę. Battle Report czterech armii. Generalnie Stormcaści pilnują bram między światami i cały, cały raport bitewny, słuchajcie, dzieje się na dwóch stołach. Na środku są bramy, zaraz zobaczymy, jak to tu wygląda.
A Stormcaści bronią się tak, przed Nighthauntem, przed Orukami, przed Skavenami, przed Khornem, przed demonami. Ciekawy raporcik, nie zdradzę Wam, jak się skończył, ale mamy tak, widzicie, dwa stoły, na jednym Stormcaści, na drugim, na drugim Stormcaści w środku. Mamy ustawione bramy i co ciekawe, dzięki tym bramom można z jednego stołu oddziały przerzucać yy, na drugi stół. Fajny bajer, fajny bajer, jeżeli macie yy, kilka armii, kilku znajomych, można się w coś takiego pobawić. Nie pokazuję wszystkiego, żebyście tutaj o jakieś mnie spoilerki nie posądzali, żeby Wam smutno nie było, jak już się temu przyjrzycie. Annały Wiecznych. Tutaj co mamy? Znowu jakieś historie dotyczące Stormcastów. Pack Draconic, Astria the Seeker. Mhm. Mamy dalej. Nie zwróciłem wcześniej na to uwagi, ale jest to nazwany dział Basic Training i tutaj w tym przypadku John opisuje jakieś podstawowe taktyki co do ruchu, co do jakichś sztuczek odnośnie gry w Age of Sigmar. Co więcej, mamy opisany jakiś tutaj stan gry, jak to wygląda. Opisany jest, który oddział się rusza, jakie mają tam rzeczy i co trzeba zrobić? Wydać rozkazy. Myślimy sobie, co byśmy my zrobili w danej sytuacji, dowodząc daną armią. Natomiast na stronie sto dwudziestej szóstej, czyli gdzieś na końcu, mamy propozycję rozwiązania, czyli najbardziej optymalny ruch, yy, najlepsze zagranie. Fajna rzecz. Historia Grombrindala, czyli białego dwarfa, białego karła tutaj, czyli no, White Dwarfa, krótko mówiąc. Opisują go tutaj, opisują go dalej i przechodzimy sobie do działu z czterdziestką. Liga Wotan. No Liga Wotan jest teraz na topie. Historia Buriego Agnirsena. Agnirsena, Agnirsena. I mamy dalej budowanie armii z nowym kodeksem Leagues of Votann. Mhm. Jak to złożyć najlepiej, żeby było dobrze. Aspects of War. Co my tutaj mamy? A, okej, czyli znowu jakiś wariant gry, który pozwala nam grać w Warhammera troszeczkę inaczej. Ciekawe, ciekawe. No dobra, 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 poczytacie sobie. O, i jest to, co na to, to na co czekałem. Space Marine Operations. Druga część, kolejne misje. Dodatek do gry Space Marine, która była opisana w poprzednim numerze. Nakręciliśmy z Duinhirem z tego filmik i mały raporcik. Zobaczcie sobie, wyszedł według mnie bardzo ciekawie. Gra jest spoko, interesująca. Widzę, doszły tutaj, a już większe potwory. Hive Tyranta możemy spotkać. Możemy spotkać, kogo my tutaj jeszcze mamy? Jakieś zoantropy. Nowy scenariusz, jeden. Nowy scenariusz, drugi. Super.
I do tego wszystkiego tutaj były, o właśnie, karty razem z tymi mm, potworami. Czyli mamy y, Ravagery, Zoanthropy, Lictor, Hive Tyrant. Tak to wygląda. Fajnie, fajnie. Myślę, że zagramy sobie jeszcze w to przynajmniej z raz, bo gierka była dobra. Doing Here dostał straszne baty. Mastering for War. Dobra, Horus Herezja. Trzecia edycja wyszła latem jakoś chyba z miesiąc czy dwa temu. Wygląda to całkiem nieźle, natomiast początkujący gracze mogą mieć problemik. Z czym? Z tworzeniem armii, ponieważ tam wszystko jest roz-, rozrysowane takimi diagramami. Trzeba kogoś, kto nas przeprowadzi właśnie przez to budowanie armii. Widzę, że tutaj jest artykuł właśnie o tym, jak składać. Lista Sons of Horus, czyli zdrajców. Yy, Okej, czyli tak, to co w White Dwarfie było zawsze, czyli jak malować, jakieś tipsy, dobór kolorów i tak dalej. Jak sobie tak siedzimy w Krolmie, dużo ludzi przychodzi, początkujących do malowania i szuka jakiegoś przepisu, jak zrobić, żeby ta zbroja wyglądała tak. Jakie farbki wybrać, żeby mm, ten model wyglądał jak na pudełku. Więc proszę bardzo, jedziemy. Co oni tu pokazują? Saturnin Terminatora właśnie z Horus Heresy. Co ciekawe, pokazują, jak robić taki lawa efekt właśnie na tych tutaj mm, pancerzach. I jak sobie wejdziecie na kanał Duncana Tufin Coats, to on robi to zupełnie odwrotnie, bo całość maluje na pomarańczowo taką lawę i potem te kwadraciki tutaj mm, na czarno wypełnia. A tu specjaliści z G W proponują zrobić to inaczej. Fajnie, jak malować metal, jak malować żółto-czarne paski. Mega. Jak malować plazmę, to też jest taki dość mm, ciekawa sprawa. Natomiast teraz chyba, z tego co widzę, trend jest trochę inny. Teraz białym inkiem to zalewają plus y, jakimiś tam kolorowymi tuszami. Także tu są raczej takie mm, klasyczne metody, powiedzmy sobie. Jeszcze więcej tutaj jakichś brush tipsów. Yy, fajnie, Iron Hands. Jak malować czarnym, co wcale nie jest takie łatwe. Yy, ok, wszystkie legiony, a przynajmniej sporo jest tu ich opisanych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście legionów z osiemnastu dostępnych. Całkiem sporo. I co my tutaj mamy? Piąta część z pięciu jakiegoś opowiadania, które pewnie było we wcześniejszych numerach. Nie opowiem Wam, co tu było, bo nie czytałem.
Access granted. White Dwarf Bunker. Bunker. White Dwarf Bunker. Bunkier. Bunkier białego. Bunkier White Dwarfa. Czyli globalny klub Warhammera, który White Dwarf robi dla Ciebie. Z tego, co się zorientowałem, to jest taki cykl, który już we wcześniejszych White Dwarfach był wydawany. I tu są różne challenge ciekawe swoją drogą. Oni tutaj skreślają, takie sobie gwiazdki dają mm, za wykonywanie pewnych zadań właśnie tych klubowych. Bunker Bingo. Także myślę, że można do tego dołączyć. Do tego jest sporo naprawdę. O kurczę. O kurczę. Co to mamy tutaj? Titanic Gold. Okej, jakiś event. Rusty Nurglings. No dobra, wygląda to nieźle. Yy, to już nie są pierwsze lepsze prace. I wracając do tego tematu, yy, tu są różne zadania w tym jakby klubie. Yy, I było na przykład w styczniu trzeba było pomalować Rank and File, czyli jakiś taki podstawowy oddział. Yy, w lutym był do, do pomalowania bohater albo lider, w, w marcu oddział elitarny i tak dalej. I za to przyznajemy sobie punkciki, gwiazdki, yy, czaszeczki czy coś tam innego. Spoko, spoko, spoko. Hyc, to mamy tak, to już Wam pokazywałem. O, tu mamy rozwiązanie zagadki tej Age of Sigmar, która, o której tam było wcześniej. Oraz dodatkowe misje do chyba fabularnego grania już yy, w Warhammera w czterdziestkę. Yy, dodatkowe zasady misji, dodatkowe obiektywy oraz battle plan do grania w Age of Sigmar. To są takie strony, które, które są grubsze, je się wyrywa, prawdopodobnie można je sobie w jakiś tam albumik włożyć w zakładki i trzymać to wszystko razem. Co mamy? Subskrypcję do White Dwarfa. W Krolmie też robimy subskrypcję White Dwarfa. Jeżeli chcecie mieć zapewniony swój numer co miesiąc, napiszcie do nas przez Krolmowego Messengera albo przez maila. Wrzucimy Was na naszą listę i będziemy co miesiąc White Dwarfa Wam odkładać. Tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że ten krótki materialik umili Wam poniedziałkowy wieczór. Póki co dzięki za uwagę. Do zobaczenia. No pajączku tu malutki. Boże. Czekaj, czekaj. No, uciekaj sobie.